20-latka znaleziona na ogrodzeniu. Tragedia w Częstochowie. Wstrząsające odkrycie w Częstochowie. W sobotę wieczorem doszło do tragedii, której okoliczności bada policja. Przy ulicy Kutrzeby znaleziono ciało zaledwie 20-letniej kobiety. Lokalny portal podał, że jej zwłoki miały wisieć na ogrodzeniu. Prokuratura wszczyna śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci. Sprawą zajmuje się prokuratura rejonowa Częstochowa Północ. Wszczęto śledztwo w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci, co jest standardową procedurą przy niewyjaśnionych zgonach. Wstępnie wykluczono udział osób trzecich, na miejscu pracował prokurator i policjanci. Zabezpieczono nagrania z monitoringu. Ważne, na obecnym etapie śledczy wstępnie nie wskazują na udział osób trzecich. Wśród wstępnych hipotez pojawił się nieszczęśliwy wypadek, np. poślizgnięcie się i niefortunny upadek na ogrodzenie. Ostateczne ustalenia zależą od wyników sekcji zwłok. Kluczowe dla śledztwa będą wyniki sekcji zwłok. Dopiero one pozwolą rzucić więcej światła na tę tajemniczą tragedię. To tragiczne zdarzenie wstrząsnęło lokalną społecznością. Będziemy śledzić rozwój tej sprawy. Subskrybuj mój kanał, aby poznać najnowsze ustalenia. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej tragedii, pamiętając o szacunku dla ofiary.